Dwudziestego drugiego marca uczniowie naszej szkoły udali się na konkurs Pragnąć tylko gwiazd do Rogóżna. Zaprezentowali piosenkę, wiersze i inscenizację o Annie Jenke.
Anna Jenke często mówiła: wejść w środek problemu, by człowiek, istota nieznana, stał się bliski. Swoją postawą pedagogiczną codziennie uświadamiała uczniom, że każdy ma w sobie coś osobliwego. Potrafiła podać młodzież wyżej i dalej. Młodzież winien ogarniać jakiś ideał, by mogła należycie wykorzystać swoją młodość, uchronić się od zła i przeżyć ją z korzyścią dla siebie i innych. Anna Jenke miała swój ideał, który mieścił się w programie jej życia i działania. To Jezus Chrystus i wiara wyznaczały kierunek i cel, do którego zmierzała poprzez codzienne zajęcia, słowa i czyny.
Dzień dobry.
Szczęść Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witam kochane uczennice na dzisiejszej lekcji. Tematem naszej dzisiejszej lekcji będzie hasło Młodzież to nie tylko skrzydła. Chciałabym, aby każda z Was wyraziła, jak rozumie te słowa. Niech każda z osobna wypowie się, opierając swoje zdanie na przykład o aspekty wiary, patriotyzmu, czy też własnych wartości, wartości moralnych. Może pierwsza, kto by chciał się zgłosić? Proszę, Faustynka.
Mówiąc szczerze, nie mam żadnych przyjaciół. Uważam, że to, że mieszkam w sierocińcu, od razu mnie przekreśla. W szkole jestem tylko dzięki pani. Każdego dnia pogłębiam swą wiarę w Chrystusa dzięki żywemu przykładowi. Pani profesor, bo to właśnie pani przecież jest powiernicą naszych serc. Umie nami pokierować, wskazując na najwyższy ideał, jakim był, jest i będzie Jezus Chrystus.
Bardzo ładnie. Proszę.
Nie myślę nad tym, co będzie dalej. Nie pojmuję, nad czym mamy się zastanawiać. Jest mi obojętne, co będzie. Są mi obce wiara i patriotyzm. Żyję swoim światem, własnym życiem, nie polityką i tym, co się dzieje w kraju. Według profesor rodzice są ważnym autorytetem. Mną się nie interesują. Po co walczyć, skoro ostatnie nadzieje i tak już umarły? Walka dla ojczyzny nie ma najmniejszego sensu. Nie zmieniajmy tego, co jest teraz.
Bo my, Polacy, potrafimy być bohaterami w niewoli, lecz żyć dla ojczyzny nikt nas nie nauczył.
Ważne są dla mnie słowa, które pani ciągle powtarza, bo na wieki być Polakiem to żyć bosko i szlachetnie.
Piękne słowa i czasem sprawdzają się w praktyce, lecz moje życie to nieustanny bieg, poszukiwanie nowych przygód, zabawy, szczęścia i chwilowej miłości. Po co mi inne wartości?
Proszę, Maria.
Często jestem pozbawiona głosu w moim domu. Nie mam siły na dalszą walkę. Rodzice nadużywają alkoholu, tata często bije mamę. Ja staram się ochronić rodzeństwo. Często sama przez to cierpię. Pytanie, gdzie tutaj jest wiara, patriotyzm? Głodujemy, nie mamy pieniędzy na podstawowe wydatki. Jak żyć w takiej sytuacji, pani profesor? Jak żyć?
Nie wolno być miernotą, tylko mocnym człowiekiem. Do nieba miernoty się nie dostają, do nieba idą tylko bohaterowie. Zapraszam cię do mojego mieszkania. Tam wspólnie porozmawiamy i znajdziemy rozwiązanie. Nie martw się, wszystko będzie dobrze. Proszę, ktoś jeszcze? Proszę, Katarzyno.
Chciałabym zgłosić, że dyskusje na takie tematy nie powinny mieć miejsca w naszej szkole. Wiara w Chrystusa jest nikomu niepotrzebna, szczególnie wam. Wierzyć potrzeba w istniejący rząd i ustrój i zawsze go wspierać. Profesor, jako nauczycielka języka polskiego, powinna znać panujące prawa i nakazy. Przecież pani dobrze wie, że mój tata jest pierwszym sekretarzem w Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej, a mama też jest przewodniczącą w Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej w Zakładach Włókienniczych. Nam jest w życiu bardzo dobrze, dlatego nie pozwolę, aby ktokolwiek krytykował istniejący ustrój.
Kasiu, ja zawsze stanę w obronie moich wartości, nawet gdy zagraża mi to utratą pracy. Bo być Polakiem to żyć bosko i szlachetnie. Myślę, że te słowa idealnie ilustrują, że Bóg, honor, ojczyzna zawsze zostaną i będą głośno wypowiadane przez Polaków. Chciałabym, abyście, widząc moją postawę, zawsze miały swoje zdanie. Być dzielnym niełatwo, ale też nie trudno z pomocą Bożą. Pamiętajcie, pracę zamieniać w modlitwę. Wytrwać.
Co do jednego może ma pani rację. Rodzice każą mi przestrzegać wszystkich zasad komunizmu. Właściwie nie mogę mieć swojego zdania. Ale oto oni mnie wychowali i wierzę, że pomimo ich sztywnych zasad są dla mnie jak najlepiej. Fascynuje mnie głęboka wiara, która emanuje od pani profesor. Jednak moje przekonania nie pozwalają na zachowanie dyskrecji o tym, co wydarzyło się na dzisiejszej lekcji. Będę musiała powiedzieć o tym, komu trzeba.
Rozumiem cię, Kasiu, jednak chciałabym, aby to zdarzenie było dla ciebie wskazówką na przyszłość. Myślę, że twoje życie, myślenie zmieni się kiedyś. Moja praca nie jest aż tak ważna, jak ważna jest dla mnie wasza przyszłość. Nie mogłabym sobie wybaczyć, gdybym z wami o tym nie porozmawiała. Dziękuję.
Szczęść Boże.
Szczęść Boże.
Do widzenia. Do widzenia.
Chcę tu pisać szczerze. Jestem rozbita. Nie umiem się wziąć w garść. Tylko Bóg może pomóc. Na pewno zechce. Droga właściwie prosta. Walczyć o pogodę i ufność. Nic więcej. To podciągnie inne tereny. Boże, pomóż mi to pisać. Wkrótce start w nową pracę. To już czwarty rok. Cieszę się. Będzie ciekawie, bo walka jest zawsze fascynująca.
Dobrze, że jest różaniec. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Wierzę w Boga, Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, Jezusa Chrystusa. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Puls twego życia płynie do gwiazd, a ty ciągle patrzysz na ziemię. Tu zostawiłaś młodzieży moc i zatroskane serce o polskie plemię. Nad modrym sanem wiosenne niebo kwiatami zdobi twój grób. Przy nim modlitwa i nasza pamięć. Wielka nadzieja u twoich stóp. Patrz na nas, Anno, z przystani nieba.
Ślij nam serdeczny różaniec słów, upraszaj łaski U dobrego Boga i naszej Matce dobrze o nas mów.
Czesława Bartecka, Myśli spod słonecznej skały. O wielki Boże, składamy dzięki, że dałeś poznać nam Annę Jenkę, która cnót Twoich była przykładem, uczyła prawdy z moralnym ładem. Skromna ta postać plan miała wielki, wszczepiając wiary, prawdy kropelki w młodzieńcze serca kłamstwem karmione, by Bożą prawdą były wzmocnione, by nie błądzili wśród życia dróg, by każdy wybrać najlepszą mógł, by poznawali przywiązań treść, później ku szczytom mogli się wznieść. Dziś serca także krzepisz nadzieją, dajesz odwagę, gdy wichry wieją. Śmiało prowadzisz wśród życia burz tych, którzy wierzą, nie wątpią już. Anno, upraszaj łaski dla wszystkich, dla tych, co proszą, dla tych, co przyszli, by uczcić pamięć Twego imienia. Ufni, że z wiarą wszelkie zło zmienią.
Wielkiej mocy, by Polskę dźwignąć świat. W narodzie jest jak lawa, już od tysiąca lat. Potrzeba tylko ognia i powszechnego zrywu, ruszenia jednym nurtem, wbrew zdradzie i sprzeciwom. Potrzeba równać w prawo biało-czerwony front. Dla podtrzymania mocy podpalić sercem ląd.
Dziękujemy.
Warto dla tych idei żyć. Odeszłaś, Anno, bo Bóg tak chciał, lecz On w tym wszystkim plany swe miał. Ty przekazałaś szlachetność cnót, by naśladować każdy je mógł. Ty doceniłaś godność człowieka, on czasem wsparcia, pomocy czeka, by w imię Boga rękę mu podać, na lepszą drogę kroki skierować. Niosłaś swą pomoc potrzebującym, wspierałaś także w grzechu tonących, dawałaś w życiu wskazówek wiele, by iść ku górze mądrze i śmiele. Uczyłaś kochać piękno wszechświata, widziałaś bliźnich siostrę i brata. Uczyłaś czynem, uczyłaś słowem i wskazywałaś ku Bogu drogę. Warto więc dla tych idei żyć i w młode serca wszczepiać też dziś głęboką wiarę, szlachetność cnót, by iść przez życie każdy z tym mógł.
Dla Bożej chwały żyć i umierać w promienie szczęścia wokół
Jedno w polskiej rodzinie, tak nas uczyłaś w miłości. By serca wszczepić też dziś głęboką wiarę, szlachetność, piękny świat. Kiedy Anna w harcerskim mundurze podziwia.
W tej kategorii zespołowej wyróżnienie otrzymuje Anna Pokrywka i Klaudia Kierepka. To gratulujemy. Bardzo proszę.
Pozdrawiamy Upały. Teraz idziemy na obiad. Idziemy się opalać. E, jakie uczucia wam towarzyszyły? E, przerażenie, strach. Bałam się, że zapomnę tekstu cały czas.
A, bo ja myślałam, że to jest dotykowe. A to